Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym filmie na kanale i tym razem mamy kolejnego save'a, to co mówiłem w odcinku poprzednim, do którego was zapraszam, bo teraz wydam wam tego samego save'a, który był wcześniej, ale z dodatkowym nowym gospodarstwem, które tu jest, czyli na tym save'ie macie dwa gospodarstwa i teraz uwaga, ważna sprawa, dla tych szczególnie najmłodszych, którzy się mogą pomylić. Pamiętajcie o tym, że macie dwie gospy i one są oddzielone od siebie na multiplayer. Jeżeli wejdziecie na singla, gospy się scalą w jeden land, po prostu w, jeden, w jedną farmę jakby całą i będziecie mieli dwie gospy jednocześnie. Także pamiętajcie o tym, bo to jest save'ik pod multiplayer bardziej, bardziej niż na singla. No chyba, że chcecie grać na singlu, sobie wbijacie na singla na tym gospie, tam to sobie usuwacie i sobie gracie, nie ma problemu, nie? Mm, dobra, więc od, zacznijmy od yy, oprowadzenia. Tamtego save'a znaliście, więc yy, film był krótki, troszkę będzie pewnie dłuższy, no bo tego więcej jest po prostu. Także słuchajcie, gdzie, gdzie w ogóle jesteśmy? Jakie to jest miejsce na naszej zielonce? Bo to jest oczywiście zielonka, pamiętajcie o tym, nie? No tak. Tu oczywiście macie miejsce yy, startowego gospa tutaj, a my mamy gospo w tym miejscu. Także oto taki, yy, taki oto, takie oto miejsce. Yy, ze zmian, ogólnie zmian, może z farmlandów, które tu macie, to farmlandy są następujące. Mm, tutaj macie cały ten właściwie obszar kupiony yy, i macie obszar kupiony tutaj. Po to zrobiliśmy, żeby nam, bo to oczywiście save'ik jest, na którym gramy, a prosicie, żeby go wydać, więc ja po prostu go opisuję dla osób, które nie wiedziały. E, Nie jest on taki gotowy do grania od razu na, na to, że sobie się wprowadzacie, tylko jesteście, jesteście już wprowadzeni i działacie, nie? Także tu mamy jeszcze dwa pola, które kupiliśmy i będziemy niedługo łączyć ze sobą, koło naszych sąsiadów tu właściwie, nie? I tu mamy łąkę, tu jest łąka, jest jedno poletko i tu są trzy poletka jakby na tych landach, nie? Jak widzicie, więc tak to działa. Więc zacznijmy może tak, od pól, dobra? Najpierw od pól. Tutaj ta droga leciała sobie wzdłuż tędy, nie? Ja trochę przesunąłem po to, żeby nam się gospo bardziej mieściło. No ale jak coś macie, to pole jest dla was, nie? Więc tu jest nowa droga zrobiona. I tutaj macie takie długie, wąskie pole, które leci bardzo, bardzo daleko, aż do końca tamtej drogi. Jest to właśnie takie poletko połączone, nie? Tu macie też yy, drzewa na miedzy, żeby trochę było ciekawiej. Tak samo tu macie zagajnik, no i tu jest poletko, na którym aktualnie trwa zbiór szpinaku. Tak sobie wymyśliliśmy, że tu będzie teraz szpinak, żeby troszkę coś tam podziałać, więc mamy teraz szpinak, nie? Na tym, na tym gospie akurat jest jedna Valtra oraz dwa John Deere. Jeden jest taki, drugi jest to ta lokomotywa. Zaraz wam pokażę, bo chodzi tutaj na gospie. O, tutaj właśnie, no. Więc yy, myślę, że chyba git, wszystko jasne. Yy, rzeka jest w tym miejscu, no i tu macie to właśnie to poletko, które zostało stworzone, co nie? Także poletko macie tutaj i tu macie jeszcze łąkę, która też jest jakby na tym farmlandzie po prostu mm, zrobiona, więc jest tutaj osobny, oddzielone to po prostu y, tą rzeką e, ten, te, te, jakby ten farmland, jakby jest jeden farmland, ale no macie dwa pola oddzielone po prostu rzeką, więc nie chcieliśmy tego sobie marnować, żeby tak to wyszło lepiej trochę i trochę jest też drzew tutaj na tej mapie mm, do, pododawanych, nie? E, dobra, tutaj natomiast, gdzie było taka, gdzie był taki nieużytek, powstała łąka po prostu, która jest, no taka łąka, parę krzaczków, jakichś zagajniczków i tyle właściwie, więc taka mikrołąka, znaczy mikro jak chodzi o nasze maszyny, nie? Ale Ogólnie łąka całkiem spoko, nie? Eee, I co? I teraz czas na gospo, więc po kolei. Zrobiłem to gospo tak, żeby było w miarę sobą, yy, w miarę sobą pasowało, żeby było zgrabne, żeby było na średnie maszyny, no i pod maszyny, które aktualnie są w farmingu, czyli na dzień pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego maszyny yy, to jedna wielka bieda na modhubie, a no wiadomo, spoza modhubowych to aż strach pobierać, co tam się dzieje, nie? Yy, w każdym razie, płotek jest, jest domek yy, szpakowski i parę dekoracji też się tu znalazło, jak widzicie, więc coś tu się ogólnie ciekawego podziało. Jak wjeżdżamy sobie na gospodarstwo, <clears throat> brama się przesuwa oczywiście, spokojnie nie wychodzi tam, jest akurat tak wymierzone, <laughs> można by rzec. No i tu mamy co? Mamy tutaj malowanie takie zrobione, że jest ta jakby taka kostka. Jest chwastownik, jest y, silos, znaczy silos, wiata, a za nią są silosy. I tutaj ogólnie przyczepy u nas, nie? Tu macie warsztat jakby co, możecie tutaj naprawiać w tym miejscu, więc tu ja mam teraz chudy wyłączony, ale jak coś to jest warsztat. E, ale idąc do domku, to mamy tutaj dwa wejścia w sumie, nie? Więc macie najpierw wejście tutaj, które sobie wbijacie na ogródek e, i wtedy możecie przejść gdzieś tam naokoło, albo właśnie wejście po tej stronie, e, które możecie od razu wejść na podwórek, jakby taki, wiecie, koło domu, nie? Jest trampolina, jest jakieś tam tutaj e, nie wiem, miejsce, gdzie sobie możecie coś tam porobić, no i tu ogólnie e, spanko, nie? Jak coś, dobra. Ale to mniejsza o to, bo to jest takie bardziej dekoracja. Tu się dzieje ca cała reszta, nie? Mamy takie duże drzewo, ogólnie ono mi się mega podoba, więc wszędzie je teraz wsadzam. Mamy też wodę, jakby ktoś chciał, więc można sobie wodę tutaj załadować ze studni. No i jest garaż. Garaż, w którym są trzymane takie małe rzeczy, po prostu jak, nie wiem, prasa, jak yy, rozsiewacz do nawozów, no i też jest tutaj ogólnie wyjazd z tej strony, proszę bardzo. No i mamy też tur, no bo nasz John Deere, ten jeden, yy, tamten jest na polu, ma też ładować czołowy, nie? Tu też jest wąż, który jest użytkowy i on napełnia nam yy, na opryski i nawozy, nie? Znaczy opryski od chwastów i nawozy też jakby opryski, nie? Więc spoko. Wyjazd na z drugiej strony gospa, tutaj właśnie. O, trochę to wyciąga. No i tu możemy sobie po prostu wjechać na tą drogę, która jest obok, nie? I na nasze pole. E, dobra, dalej. E, dalej, dalej, dalej. Jest, jest obora, która aktualnie jest używana, bo nam pieniędzy trochę nie starczyło na to, żeby to poużywać, ale e, będzie niedługo tutaj coś kupowane, więc wy róbcie co chcecie tak naprawdę. Macie tu jedną oborę, tu macie miejsce, w którym my sobie trzymamy akurat nawóz oraz, znaczy nawóz stały i nasiona. E, do tyłu przejdziemy za chwilę, nie? No i tu jeszcze z przodu mamy e, miejsce, w którym możemy sobie napełnić paliwo. Zbiornik na paliwo tu właśnie jest, więc nie wiem, jakoś to się otwiera. Jakoś się otwierało chyba kiedyś, nie? O, to jest tylko zupełnie silos, więc to się nie otwiera, no dobra. No ale jest tutaj też dostępne, nie? No i co dalej? Obora yy, szpakowska to jest, który są bawoły, bo tu jest gospodarstwo na bawoły i kozy nastawione yy, z paszowozem. Także spoko, tu możecie się, można sobie zapalić lampki jakby co, więc tam też git. Mm, silosy, które wcześniej wspomniałem, są w tym miejscu, jest ich tyle, a pojemność ich to czterysta pięćdziesiąt tysięcy litrów, także dosyć sporo. Gospo jest dużo nastawione na produkcję roślinną też między innymi, więc silosy się tak najbardziej przydały i musieliśmy troszkę zainwestować w takie większe, że tak powiem, elewatory już, nie? Także myślę, że też fajna sprawa. Siewnik jest tutaj jeszcze taki kolejny, no i tu mamy ogólnie przejazd. Miejsce, które mi się też bardzo podoba na tym gospie, bo mm, mamy tutaj <clears throat> Silos na kieszonek obok zaraz y, obory, no i taki przejazd przez takie, powiedzmy to, nie wiem jak to nazwać, yy, takie rupieciarnie, coś takiego, nie? Yy, taką rupieciarnię po prostu. Yy, no i tu mamy oczywiście miejsce, w którym odbieramy sobie kozie mleko, także spoko. Yy, jest też płotek, żeby się to nie wrąbać na pole jakby co. Yy, no i sama oczywiście mm, obora dla kózek, która wygląda w ten sposób, jest tam taka podłączona, nie? Mm, dobra, ale jadąc do tyłu, no to co? Yy, tu mamy wyjazd oczywiście z... Yy, z obory, no i tu mamy wiatę, pod którą stoją maszyny. E, trochę takich uprawowych bardziej maszyn, więc dwa pługi, e, Lemkeny dwa oraz header do e, John Deere'a, który jest tutaj. Tu stoi właśnie John Deere'ek, e, więc to jest jego jakby miejsce tutaj w tym miejscu. Miejsce jego w tym miejscu, nie? No, e, dalej. Kukurydza. Pole, które powstało z kombinacji kilku pól i wyszło tak, że tu mamy tutaj kukurydzę. Być może kiedyś tu powstanie jakaś wiata na maszynę, bo nie ukrywam, trochę tu się robi malutko miejsca, jak będziemy się rozwijać, to już całkiem. I też wykminiłem, że na przykład to pole po prostu odciąć w tym miejscu tutaj i zrobić też jakąś wiatę, żebyśmy sobie mogli tu, wiecie, po prostu wjeżdżać. Także to wszystko work in progress, gdzieś tam będziemy sobie działać, jak, jak się to wszystko będzie dziać, nie? Dobra, tu kolejny silos, taki bardziej w kształcie litery U, po prostu do, do cofania, żeby było nam łatwiej yy, jeździć tandemkami jakimiś czy coś. A więc odchodząc od silosu, yy, idziemy sobie dalej tutaj i tu jest fajna kombinacja, którą udało się zrobić, bo w tym miejscu oczywiście odbieramy sobie e, gnojowicę po prostu. Tu mamy taką wiatę, która jest dołączona i trochę jakby dołączona i wsadzona w ten budynek, a pod nim jest plandeka po prostu. E, ta normalna plandeka, która trzyma e, belki siana, słomy i wszystkie inne palety również. Także fajne miejsce się udało to zrobić, żeby tak to pasowało. Nie wiem, te drzwi trochę wygląda jakby się dało ich otworzyć, ale spokojnie, no, no wiecie jaki jest farming, no nie? No tak troszkę musicie sobie przymknąć oko na to, nie? Wszystko. Ale to dobra, nie? No i tu tak samo właśnie jest ten, ten garaż dwuwyjazdowy, więc tu możemy sobie otworzyć z tej strony bramę i tu mamy ogólnie sprzęty zielonkarskie, więc kosiarki, przetrzesaczka tutaj i zgrabiarka w tym miejscu. Tutaj natomiast płyta na obornik, która, zgadnijcie, nie działa. <laughs> Nie działa niestety, więc na razie jest jak jest i farming troszkę niby to poprawił, a jednak to na zielonce nie działa, więc nie wiem, od czego to zależy. Na szpakowej natomiast działa to, także nie wiem, co tam się wydarzyło, ale tutaj jest trochę z tym problem, więc e, obornik zero litrów, mimo że jest blisko, mimo że jest tamtego, no panie Stasiu, tak jest, nie?
Kurwa, panie Stasiu!
Mimo że jest blisko obory tej i tej, to jednak nie produkuje nic, także e, to chyba tyle. No i oczywiście kolejny wyjazd w to miejsce e, tutaj. Cóż więcej mogę wam powiedzieć o tym gospie, o tym save'ie? Chyba tyle, wszystko wiecie na ten temat, więc jak mówię, jesteśmy w trakcie prac i po prostu ludzie ze streama prosili, ej, a wydasz to, a wydasz to, mówię, a dobra, wydaję to, bo i tak potem wyjdzie szpakówka, to będziemy grać na szpakowie tak naprawdę, nie? Mm, więc mówię, macie, grajcie i jesteście aktualnie, macie po prostu ten zapis, który jest teraz, nie? My dosłownie wczoraj skończyliśmy tutaj grać i zaraz będziemy tu znowu grać i kończyć nasze roboty, więc jak komuś nie pasuje, to sobie sprzedacie wszystkie maszyny, wszystkie, nie wiem, pola, jak wam nie pasują i sobie zrobicie coś innego, co będziecie chcieli, nie? Także taki oto sposób, yy, Coś tam zielonka trochę się zmieniła. A, i uwaga, limit drzew jest przekroczony już, tak naprawdę, więc pamiętajcie, jakbyście chcieli sobie postawić swojego jakieś drzewo, to polecam udać się do jakiejś tam w lasy i sobie po prostu wyciąć piłką drzewa, nie? Bo, bo będzie problem. Mm, dobra, tyle. Dziękuję za uwagę, fajnie, że wpadli na ten materiał, mam nadzieję, że wam się głos podoba. Jest ono trochę na takie średnie maszyny, no bo aktualnie na malutkich się farmingu grać nie da. Yy, także czekamy na jakieś mody i budynki, a szpakowskie budynki już niedługo, bo już coraz mniejsze błędy dostaję od ModHuba. Także yy, tyle. Yy, dzięki za udział w tym filmie. Zapraszam was również na streama przedłużonego, bo to co teraz przejście to ogólnie... A, nie, wam nie mówiłem, ale to nagrywamy na streamie przedłużonym jak coś, nie? Zostało trzydzieści trzy godziny do końca, e, także trochę tu się dzieje. E, zapraszam jeszcze raz na, na streamy i e, do pobierania tego save'a, jeśli komuś się spodobał. Trzymajcie się, na razie, no i cześć, pozdro. Pa, pa.